Patrzcie! Mał... Małpiczka! Cześć! Co tam? Mm, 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 mm. Tak. Mm. Mm. Cześć! Nie, nie dosięgam. Co? Co? No co? No co? O kurde. Fajna, co nie? To jest kolejny odcinek. Yy, to nie było po... Yy, to nie było właśnie tego. Pożegnanie. Zawsze tak mam. Ale to jest druga część z tego jakby zoo. O, fajnie tak powiedzieć. To był też sztuczny ja... Łabędź. Jeżdżamy! Jedziemy. Uiii! Jeszcze więcej mi piasku się tu nalało. Nasypał. Myślę. Yy, może... Sorry, wam zasłoniłem. Gdzie iść? Gdzie iść? Gdzie iść? O! Ale wsiadłem na takim bufie. Brawl Stars, Brawl Stars zadmiarzy, o pucharkach ciągle marzę. O, i tam byliśmy. A, jeszcze tam. Więc co? Nie czekamy, idziemy. Tylko se. Tam jest wspinaczka. Mm, ale najpierw na huśtawkę chyba. To jest za bardzo ekstremalne, jak tak powiedzieć. Jeszcze z kamerą w ręce. To jeszcze trudniej, na serio. W ogóle tu się tak wchodzi jakoś dziwnie. Aha. Dobra. Gdzie jest gniazdo? Tam są dwie malutkie zjeżdżalnie. I w końcu nie wiem czy... Aha, tu jest taka dziwna. Ja se tu huśtam. Ja se tu huśtam. A tam jest rurka, dobra. Tam jest rurka. Idziemy. Tam trzeba. Nie, tu się wchodzi. Tu się wchodzi. Pum, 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 pum. Trzeba zjechać. <laughs> Jedną. A mieliśmy jeszcze górą przejść. Nie wiem, czy jest ta spinaczka. Tu jest ta spinaczka, w końcu tutaj nie. No nie wiem. Ale idziemy górą. Trudno.
Jedną ręką. Jeśli chcecie takiego typu odcineczki, że gdzieś wędruję po Polsce. Coś tak. O kurde. Trzeba. Pyk. Mam tylko jedną rękę do dyspozycji. Bo jeszcze jedną trzymam kamerę, no. Widzowie. Dobra, jesteśmy. Trzeba zjechać. Uj. Okej. Tam jest, jak mówiłem, basen. Essa. Tylko nie... Tylko mam kąpielówki w plecaku. Ale mamy
Co ty nagrywasz teraz?
piłeczkę. Mamy piłeczkę. No cześć, kuska. Cześć, kuska. Ona się jakoś nie rusza. Co ty robisz? Kuska. Nie, ona nie jest akurat ciężka. Dawaj się łapy w górę, widzowie. Ta koza cały czas za mną chodzi. Piłeczka. Nie mogę wejść do basenu, ale mam piłeczkę z basenu. Wrzucone. I to, to jest miejsce na pupę? Czy bardziej na nogi? Że tak sobie można. I, i, i. Nie wiem, za chwilę pójdziemy do kangura. Yy, znowu musiałam przerwać odcinek. I z, znowu tu są te no, pośladki chyba. Bardziej realistyczne na nogi. Nie wiem, gdzie jest Jakubik. Ale możemy to sobie założyć na siebie. To by było za bardzo cringe'owe, widzowie. I tak. Dzisiaj i w ogóle tutaj paletka do tenisa? Eee, nie wiem. Odłóżmy. Tu jest, mamy stateczek. Stateczek, stateczek. Łapa. Muszę to jakoś teraz tak dziwnie trochę nagrywać. I za chwilę pójdziemy do kangurka, ale najpierw idziemy tam do piłek. Tam są fajne piłeczki. Trzeba spróbować, nie ma innej opcji. Idziemy. Dobra, jesteśmy.
Mamy bardzo wielką piłeczkę. Tak jak na naszym ogródku. Sobie będziemy. A nią się kopie? Nie, spytam się. Widzowie. Sorry za to. Musiałem iść po tamtą piłkę, bo wybiła się. Jakubik są tak, jakby powiedzieć, wybił. Tutaj. Nie, tu, ale ja potem tam, tam, tu, ble, ble, ble. I tak beblać, beblać, beblać. To co? Idziemy do kangura? Nie wiem. Konik polny. No, uciekł. To fajnie. Ja mogę wam pokazać konika polnego. Ja jestem w takiej jakby zaczarowanej zagrodzie. Fajnie. Fajnie to jest, polecam przyjechać. Od mojej chaty to dwadzieścia minut. Coś tak. Samochodem oczywiście. Coś tak dwadzieścia minut. Więc gorąco polecam. Daj, Jakubik, co tam chcesz? O, na to czekałem. Danke. Dobra, gramy w piłę z Jakubiksem. Ale poleciała. Nie jest tak bardzo. Za chwilę pójdziemy chyba do tego kangura. Widzowie, znalazłem fajną rzecz. No, Jakubik znalazł. No. Ale ja idę tak. Łopatka. Do piasku.
Ty kopiesz? A ja będę ci woził.
Aha. Dobra. Ja kopię dziurę. Dzisiaj myślałam, że będzie fajny odcinek. No jest. Jak to tak powiedzieć. Widzimy się, jak już będę miał w miarę taki dołek zrobiony. Dobra.
Na dwie taczki.
Dwie. Ale to potem. Już mam palce z piasku. Idziemy do kangura. Doczekaliście się. Idziemy. Dobra, widzowie. Użyliśmy. Zamykamy klatkę, żeby tu kozy nie wyleciały. Weszły. Dobra, ja tam chcecie? To jest małpka. A ja nie wiem, czy... Nie, bo tam jest kangur. A kuzek już nie. Nie no, są pełno. Tylko...
Pełno psów. Idziemy do kangura. Kangur jest tam, widzicie? To jest tam jego buda. Nie wiem, czy widzieliście, ale za chwilę zobaczycie. Myślę, że wam się podoba na razie ten odcineczek. O, kangurek. Cześć, kangur. Cześć. Ty wyglądasz trochę jak Szmorus. Ale fajny. Patrzcie sami. Fajny, nie? Nie wiem, czy w ogóle... Aha. Tutaj macie... Fajne? Tam to jest jego klatka. Ja. Widzicie? O! Postaram się dzisiaj wam coś komentarze, jak widzieliście, napiszcie w komentarzach i teraz mają obiadek kuski. Ale pójdźmy zobaczyć. Pójdźmy, pójdźmy. Potem jeszcze będę miał dwie taczki do kopania. Nie, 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 nie gadajcie mi tego. Dobra. Cześć, kuski. To ja. Przy, przyjrzyjcie się. Jak? Ho, ho. Co, kuska? Cześć! <laughs> Tutaj macie tego. Fajne? Fajne? Zbyt chyba. Napiszcie w komentarzach, czy widzieliście. Jak nie, prześlę wam na post yy, zdjęcia w ogóle wszystkich kuzek. I tych alpak. No. Taki. Tu trwa. Uuu, tu jest malutka zjeżdżalnia. No to chyba no. Każdy czekał. Albo nie. Nie idzie. Nie wiem, czy już kończyć ten odcinek, bo już małpa. Małpy jeszcze wam nie pokazałem. Małły. My, a, ły, p, a. Tak, dzisiaj. Nie wiem. Idziemy do małpy. siedem minut to trwa. Więc spoko nawet. Nie jest tak dużo jak z tymi rurkami, czy nie? W siedemnaście minut zbudowaliśmy trumnę. Jeszcze nie wbiliście tych łapek, więc... Ja w ogóle rozwaliłem już tą trumnę. Mamy małpkę. Hmm. Patrzcie! Małp... Małpiczka! Cześć! Co tam? Mm, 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 mm. Tak. Mm. Mm.
Cześć! Nie, nie dosięgam. Co? Co? No co? No co? O kurde. Fajna, co nie? Ale małpka. Nie wiem, czy w ogóle widzicie. Ale teraz właśnie dokładnie. Uuu. Ale słodka małpka. Mega fajna. Ocencie ją od skali jeden do dziesięciu. O, o, ale fajne. Słuchajcie się, co ona mówi. Słyszeliście? Tutaj ma swój niestety stołek rozwalony. O, je teraz sobie. Co to jest, to ja nie wiem, ale smacznego mał... małpiczko. Smacznego. To by było na tyle. Ja sobie selfie zrobię z małpką. Mm. Coś tak. Fajnie. Fajnie, fajnie było. Zdjęcie oczywiście małpkę od skali jeden do dziesięciu. U, ale mi się wyprostowały włoski. Dobra, mm, tu jest skóra, tutaj jakieś takie coś. Więc co, widzowie, żegnamy się. Pa, pa!